Musi być poddanie, Filip!
Hugo Deux e, przed galą K S W dziewięćdziesiąt, przed debiutem w tej organizacji. E, Hugo, witamy Cię oczywiście w K S W. No i od razu pytanie, e, jak Ty się w tej organizacji czujesz, jak się w niej odnajdujesz?
Uh, bienvenue à K S W. Comment tu te sens ici?
Uh, like home, so I have no problem.
I'm sorry.
Ah, yeah, you speak uh, French.
Okay, let's leave it. Uh,
This will be fun.
Yeah.
Uh, so, we'll speak in English?
English, English, English. I'm sorry.
English, yeah, yeah.
Jasne.
Désolé. <laughs>
Yeah. So how I feel in K S W, very good, like home.
Mhm. Bardzo dobrze się czuję jak w domu tutaj.
Jasne. Y, Hugo, twoim rywalem będzie zawodnik, który ma, e, również czyste konto. Ty jesteś niepokonany, on jest niepokonany. E, często jest tak, że zawodnicy wychodzą do walki z takim dodatkowym stresem. Nie chcę stracić tego zera. Jak jest w twoim przypadku?
Uh, both you and your uh, opponent are unbeaten so far, so there is um, very often an additional pressure and stress towards that. Do you feel any kind of it uh, because of being unbeaten?
I only stress about weight, my friend. I don't uh, stress about fight. <laughs> That's all.
E, Moim jedynym źródłem stresu jest zrobienie wagi, a nie walka sama w sobie, proszę Państwa.
<laughs> Jasne, to pogadajmy w takim razie o tym robieniu wagi. No widać ewidentnie, że sylwetka już pod galę przygotowana. Ile tych kilogramów jeszcze zostało do zbicia?
We absolutely can see your physique, that you're well prepared for the fight, but however, uh, some last details need to be done, so how many kilos are there to cut still?
I have four left. So it's, uh, it's of course for public it's maybe a lot, but for us it's like, uh, two, three hours in the sauna.
Standard.
You, you know this, Paulina. So it's uh, very good because you know, uh, last fight I missed uh, weight, but because I was like very badly, badly sick, I got a uh, kidney problem and uh, even I got a big fever.
Yeah.
So uh, I don't say it's not my fault because global health, it's my fault as a fighter and athlete. But uh, this time, like you see, I, I feel very good. Mm-hmm. I'm healthy, so I will cut the weight, and tomorrow it will be a very fun day for me.
E, Zostały mi cztery kilogramy, może dla ludzi, którzy nie są w temacie, jest to sporo, ale wy, wy wszyscy tu wiecie, Paula, ty też, że e, to, to jest po prostu standard. Ostatnio nie miałem takich, przy takiej przyjemności przy ostatniej ścince, bo miałem problemy natury zdrowotnej, e, nerki odmówiły posłuszeństwa. E, Ja też muszę patrzeć na odporność zbiorową, bo to się rzuca na nas atletów. E, No i tak się stało, że po prostu ostatnio miałem nieprzyjemności, ale teraz, tak jak widzicie, humor dopisuje, czuję się jak ryba w wodzie i teraz to jest przyjemność.
Hugo, jak Cię tak obserwuję, em, to bardzo dużo rzeczy, e, bardzo dużo słów z języka polskiego już przecież łapiesz, więc jak, e, jak szybko zaczniesz mówić po polsku w wywiadach?
Okay, when will you start using Polish as your language when giving the interviews?
Uh, soon.
But actually, it's also my fault because I, I'm, uh, I'm studying Polish, but uh, I work very hard for three years in uh, M M A. I came here. Uh, I will not, uh, you know, uh, do the immigrant story because I'm not like this. But I came, I know no one, and I work a lot, and I, it was hard uh, to, to, to create everything.
Mhm.
Uh, despite that Poland is a great country to live, and uh, I, I love to be there, but it's true, it's hard to make a living, like, uh, create something again in a new place.
Mhm.
So uh, I still got this objective, but uh, uh, I'm young, but I uh, already done uh, some great things, I guess, and I knew that three, four things to do at the same time, it's maximum. More, it's not good.
Yes.
So I keep the Polish uh, in the second zone. I still learning every day, but uh, teraz nie jest ok. <laughs> Tak, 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 tak.
Ale dużo rozumiesz. You understand a lot.
But
E, wkrótce zacznę mówić, zacznę od takiej obietnicy, ale e, jeszcze tylko powiem o swojej etyce pracy. Ja przybyłem tutaj trzy lata temu. Mm, Nie będę tutaj czarował, że mam jakąś historię imigrancką, prawda? E, Po prostu przyjechałem tu, nikogo nie znałem, nie znam języka, e, poszedłem normalnie do pracy, musiałem bardzo ciężko pracować e, zarówno na treningach, jak i żeby się odnaleźć, e, znaleźć sobie znajomych. E, No i to wszystko owocuje. Wyznaję też taką zasadę, że nie można łapać za wielu srok za jeden, y, za wielu, wie, wielu srok za ogony, y, bo to się w pewnym momencie wykolei, więc y, mam, y, jestem młody i już parę rzeczy dokonałem, więc wiem, jak to się dzieje. Więc cztery pięć rzeczy mieć na piedestale, bo za dużo też, to też niedobrze. I gdzieś tam z tyłu moim celem jest ym, szlifowanie języka polskiego, ale ze spokojem. Na wszystko będzie czas.
W wielu wywiadach między innymi MarianZiółkowski chwalił skalę twojego talentu. To też czy ty po zaledwie dwóch zwycięstwach czujesz, masz w sobie takie przekonanie, że to już jest ten moment na K S W?
Mhm. MarianZiółkowski spoke a lot of good words about you and you being gifted. So do you feel, uh, being two and oh in M M A, that now is the time to take over K S W?
I don't uh, really care two and oh, four and oh, five and oh. I got the opportunity, and honestly, I'm not. Uh, I, I want to build my career, but I'm not like, uh, you know, I don't go deep in which guys I should take, et cetera. Basically, I got the guy, I sit with uh, Krzysiek, Adam, Tristan, and he say, okay, can we fuck him up or not?
Mhm.
<laughs> And uh, to wszystko, you know, and uh, so I don't care.
Okej.
Of course, I'm very happy to be there. It's a great thing for me to be in K S W, but I, I'm not um, afraid or scared, or it's not big step for me or not. It's uh, a cage. I will enter and do my job.
Mhm.
E, Dla mnie nie ma to znaczenia, czy mam jeden zero, dwa zero, pięć zero, no po prostu ym, rozwijam swoją karierę i jak potrzeba, to siadam ze swoim s- sztabem, e, dostajemy propozycję zawodnika, no to dobra, jest taki do rozpykania, tak czy siak, robimy to. E, No i ja po prostu e, nie boję się nikogo, nie boję się żadnych e, wyzwań i po- pobyt tutaj w K S W myślę, że będzie świetnym tego e, dowodem.
Czy w swoich dwóch pojedynkach zdążyłeś nabrać takiej ogłady z tym światem M M A, aby okiełznać te emocje, które przed walką są ogromne, aby w klatce no, zachować spokój?
Mhm. Those two fa- fights that you had, uh, is it enough for you to keep the composure and not lose it when it comes to emotions? Because it's very emotional thing to deal with M M A performance in front of the audience.
Mm-hmm. Uh, so I just uh, forgot uh, to say thank you, Marian, to say uh, good work. Al- Also, I know that uh, all uh, my friend Artur, Krzysiek, when they have the opportunity to speak good word of me, they do, and I'm thankful, thankful for this. Uh, and uh, I don't, I don't care about audience. Like, I mean, I'm happy that they're there, but uh, it's I don't have, I don't feel pressure about it, because uh, I think in, uh, in the life of man, you come to a point where you understand the meaning of your life, and uh, when you step in, you have to know this, because if you step in just because you like fighting, it's not enough.
Of course. Mhm.
So now I feel uh, gifted and I feel good in my uh, body, in my mind, uh, in my spiritual way, and I, when I step, I'm not scared.
Mhm.
I, I'm, I'm excited. I got adrenaline. I got all those or normal hormones, you know, like you. I'm. s- I have this uh, aggressivity, this uh, fighting stress. But uh, me, you know, I fight uh, for France. I fight for Poland. Uh, the fight is greater, greater than me. It's, it's go above me.
Mhm.
You know, when, when I step in, I'm not uh, anymore a Hugo Deux.
Mhm.
I'm just, you know, like a mannequin. You know what I mean? So I'm not, I'm not that. I focus on the job when I'm in, because for me it's, it's a job.
Mhm. E, Po pierwsze bardzo dziękuję mojemu sztabowi za to, że mnie chwali za każdym razem, kiedy ma do tego e, moment. Czy, czy Krzysiu, czy Artur, czy właśnie e, Marian e, mówią o mnie dużo dobrych rzeczy. Ja jestem bardzo za to wdzięczny. E, A jeżeli chodzi o em, anturaż e, przy gali, to mm, tak naprawdę ta, dla mnie to się nie liczy. Ja się bardzo dobrze potrafię wyłączyć i to nie jest tak, że mm, nie jestem wdzięczny fanom, bo to jest super, że oni są wokół mnie, ale twoja motywacja nie może pochodzić z zewnątrz. Ty w pewnym momencie musisz mm, znaleźć się w takim momencie, że wiedzieć, czego chcesz i sama przyjemność z walki, że ty po prostu lubisz sport walki, yy, w takim momencie nie jest wystarczająca. Ja kiedy na przykład wchodzę do klatki, to już nie jestem Hugo Deux, tylko po prostu e, zamieniam się w, jakby w inną postać i dla mnie walka jest najważniejsza i, i, i mm, absolutnie jakby te wszystkie emocje, które są wokół, one mnie nie paraliżują, nie dotyczy mnie ten problem.
Twój rywal e, Gino to jest zawodnik, który jest upatrywany, mm, uważany za jeden z największych talentów e, młodego pokolenia M M A w Holandii, w ogóle mm, w tamtych rejonach. E, Pytanie mm, do ciebie mm, w zasadzie jest takie, czy ty patrzysz na niego jako na zawodnika, który ma ten background e, rzeczywiście stójkowy i tak naprawdę od jakiegoś czasu po prostu bije się w M M A i robi to dobrze, e, czy podchodzisz do niego jak do osoby, która jest kompleksowym zawodnikiem M M A?
Okay, so your opponent Gino Van Steenis is also considered to be a big star right there in those regions of, of Europe, one of the biggest. Um, he stems from uh, striking, however, he considers him, himself to be uh, complex and uh, like like full in the composure when it comes to M M A.
Mm-hmm.
So do you think it's a trick to trick us all and he will rely on his striking, or will it be more like let's mix it up and let's do M M A straight?
Mm-hmm. Uh, Let's be honest, I think uh, he's a striker, but he do M M A, so of course he do some uh, zapasy and grappling. But uh, I think that everybody know that I got uh, okay zapasy <laughs> and, and grappling, and uh, I think it will be an opposition of style.
Yeah.
So I will try to take him down, he will try to resist, and uh, this, this is all it's gonna be. And uh, yeah, maybe try to trick, but he trick uh, no one, I guess.
Mm-hmm.
<laughs> You know, it's, uh, it's obvious.
Okay.
But uh, I'm sure he trained well his uh, wrestling defense.
Okay.
I hope.
Mhm. E, No, na pewno tutaj chodzi o to, że to jest zestawienie styli, dwóch przeciwstawnych styli. Ja, ja wierzę w to faktycznie, że jest ta przewaga tej płaszczyzny stójkowej u Ginego i mm, ja z kolei jestem, y, lubię zapasy, mam, do, mam okej zapasy e, i wszyscy o tym wiedzą, więc na pewno ja będę próbował go y, obalić, a on będzie próbował y, stanowić mi opór. Zobaczymy, jak on trenował swoje defensywne zapasy.
Mhm. Jaki masz plan na to K S W? Jak długo chcesz tu pozostać? E, Czy twoim celem już jest pas? Czy już o tym myślisz? Czy, czy na razie skupiasz się po prostu na najbliższej walce?
What is your K S W vision of you and the organization?
Mm. Give the best fight I can every time I step in.
Mm-hmm.
That's all. Of course, if I can go to the belt, I will go to the belt. But uh, like I say, I, ma-, I made a French interview like, uh, in Gliwice, and they asked me the same question.
Mm-hmm.
But like, like I say, I want to go in the highest, uh, place possible I can. So in K S W, I will go to the best rank I can, and if I can hit a belt, I will hit a belt.
Who translated you?
Because, yeah, no, it was uh, French media.
That wasn't me. Okay, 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 fair enough.
So everything was in French.
Fair, <laughs> fair enough.
Yeah.
E, moim e, celem w K S W jest po prostu dawać najlepsze walki, jakie tylko mogę. E, to, to jest dla mnie nad- nadrzędne. Oczywiście, jeżeli pas gdzieś tam będzie na szali, to jak najbardziej będę, będę wdzięczny za to i będę ku temu zmierzał, E, ale przede wszystkim dawać dobre walki, pokazywać, że mam świetny poziom e, M M A.
Hugo, bardzo Ci dziękujemy. Liczymy na to, że następne wywiady będą po polsku, bo widać, że już całkiem nieźle sobie radzisz z rozumieniem. No i baw się dobrze w klatce.
Okay, we're keeping the fingers crossed for the next interview to be in Polish. Have fun in the cage tomorrow, and we are keeping the fingers crossed for your performance on Saturday.
Okej, dziękuję bardzo wszystkim and uh, dobry wieczór.
<laughs> Dziękujemy.